Witam serdecznie, z tej strony Tadek Duch. Pozdrawiam Was z Kołobrzegu i chciałbym odpowiedzieć dziś na kilka Waszych pytań. Pierwsze z nich to jest, jak rozpocząć swoją przygodę z żeglarstwem. Wielu z Was, oglądając naszą stronę internetową, nasze filmy na YouTubie, wielu z Was to się po prostu podoba i chcielibyście też zacząć swoją przygodę z żeglarstwem. I często dzwonicie i pytacie, w jaki sposób to zrobić. To może pokrótce teraz wyjaśnię ten temat, jak ja to widzę. Generalnie ja osobiście uważam, że żeglarstwem może zająć się każdy. Jest to dyscyplina sportu, która no tak bardzo szeroko, można powiedzieć, wykształca nas i potrzebuje i wymaga od nas wielu zdolności, ale która też bardzo rozwija, która wymaga zaangażowania, ale absolutnie żeglarstwo jest dla wszystkich, chociaż często manewrując ze swoimi kursantami, jak im jakieś manewry nie wychodzą, to mówię, nie przejmuj się, nie każdy musi żeglować, ale prawda jest taka, że każdy może żeglować. I to jest tak, że aby opanować tę sztukę żeglowania, jedni z Was będą potrzebować jakiejś ilości powtórzeń 5 czy 6 manewrów, a inni może 50 czy 60, ale jak najbardziej żeglarstwo jest dla wszystkich. Nie stanowi tu problemu Wasz wiek, nie stanowi tu problemu Wasze doświadczenie, bo możecie rozpoczynać takie żeglarstwo, zresztą kiedyś trzeba je rozpocząć, nie mając w ogóle żadnego doświadczenia. Ale gdybyście researchowali na rynku szkoły żeglarskiej i chcieli też wiedzieć, na co zwracać uwagę, jeśli wy jako tacy potencjalni adepci żeglarstwa mielibyście to żeglarstwo właśnie rozpocząć, no to przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, w jaki sposób i z kim będziecie to żeglarstwo rozpoczynać. Nie ma znaczenia tak naprawdę to, czy rozpoczniecie swoje żeglowanie na śródlądziu, czyli gdzieś tam na Wielkich Jeziorach Mazurskich i od patentu na przykład żeglarza jachtowego, czy po prostu rozpoczniecie to swoje żeglowanie od razu jako takie żeglarstwo pełnomorskie, gdzieś na Zatoce Gdańskiej, gdzieś na wybrzeżu Chorwacji, na basenie Adriatyku, czy na otwartym morzu, na otwartym akwenie Morza Bałtyckiego. Oczywiście można to rozpoczynać od śródlądzia, można rozpoczynać swoją przygodę z żeglarstwem od morza. Jest taki stereotyp, który mówi o tym, że lepiej jest na początku żeglować na śródlądziu, a dopiero później wchodzić na jacht pełnomorski. Ja uważam, że jest to trochę taki mit. Sam osobiście swoich synów w wieku 7-8 lat zabieram od razu na jacht pełnomorski, dlatego że uważam, że on jest według mnie dużo bardziej bezpieczny niż jacht taki śródlądowy, dlatego że jacht pełnomorski jest dużo bardziej stabilny. Oczywiście te śródlądowe, one też już się tak szybko nie wywracają, ale jakoś wpuszczając 7-8-latka, oczywiście w kamizelce i przypiętego do jednostki pasami ratunkowymi, pewniej się czuję, kiedy wiem, że oni są na jachcie, który ma pod sobą 2 czy 3 tony balastu, a nie na łódce, która ma tylko pod sobą podnoszony miecz. Tak więc to jest moja prywatna opinia i wydaje mi się, że po prostu też tak trochę po części jest. Oczywiście, że jeżeli Ja bym wypłynął na pełne morze w trudne warunki sztormowe, to tam jest bardzo niebezpiecznie, dużo bardziej niebezpiecznie niż na przykład na jeziorze Nidzkim, kiedy wieje 2 do 3 Beauforta, ale na przykład takie pierwsze żeglowanie, jakbyście chcieli rozpocząć, czy kogoś zabrać, kogo chcecie zachęcić do żeglowania, to wcale nie uważam, że na jeziorach jest bezpieczniej, dlatego że oczywiście tam wydaje się, że jak jest bliżej do brzegu, to jest bezpieczniej, ale to wcale tak nie działa. Natomiast jednostki pełnomorskie, te pełnobalastowe, gdzie ich 30% masy jachtu stanowi właśnie ten balast, ten kil pod spodem, one dzięki temu są po prostu dużo bardziej stabilne i myślę, że te osoby, które pierwszy raz wsiadają na jacht, czy to wy, czy kogoś jak będziecie chcieli zabrać na jacht, no to te osoby o pierwszej rzeczy, jakiej myślą, to czy to się nie wywróci, czy to nie zatonie. I naprawdę jacht pełnomorski sprawia wrażenie na takich, na laikach, na tych, którzy pierwszy raz wsiadają na jacht, sprawia wrażenie, czy daje poczucie większego bezpieczeństwa niż jednostka śródlądowa, gdzie jak 3 czy 4 osoby staną na jednej burcie, to ta łódka już bardzo mocno się przechyla, a na jachcie pełnomorskim tego zjawiska tak nie odczuwacie. Tak więc pierwsza rzecz, to nie do końca jest tak, że trzeba i lepiej jest rozpoczynać żeglarstwo od żeglarstwa śródlądowego niż od tego pełnomorskiego. Druga ważna kwestia, i może nawet ważniejsza, to jest to, z kim rozpoczynacie żeglowanie swoje na pokładzie jachtu. Dlatego, że oczywiście możecie trafić do osoby, która ma bardzo duże doświadczenie żeglarskie, która opłynęła 3 razy dookoła Ziemi non-stop, i ona bardzo wiele potrafi, ale ta osoba może nie mieć odpowiedniej dozy cierpliwości, czy nie mieć takiej w cudzysłowie smykałki pedagogicznej, tak? Żeby wam pewne rzeczy wytłumaczyć, powtórzyć po 3 czy po 4 razy i żeby po prostu może nie chcieć się angażować w pewne sprawy. Na pewno jak macie znajomych, których już pytaliście kiedyś o to, jak jest na tym morzu, to oni wam powiedzieli, było fajnie i był na przykład świetny skipper, który mi odpowiadał na wszystkie pytania, który się angażował w to, co robił, był po prostu skipperem również dla nas, dużo się dzięki niemu dowiedziałem, tak? Ale możecie też trafić na takie osoby, które na przykład popłynęły na rejs po Morzu Bałtyckim, gdzie była świetna pogoda, był nowy, wielki 15-metrowy jacht, ale był również sternik, któremu się nie bardzo chciało, albo był zmęczony, albo nie bardzo wiedział, jak tę wiedzę przekazywać, albo może do końca jej również nie miał. Więc bardzo ważnym jest to, jeżeli rozpoczynacie swoją przygodę z żeglarstwem, albo komuś byście chcieli doradzić, to żeby też ta osoba, która się wybiera pierwszy raz na pokład jachtu, wiedziała, z kim się wybiera, żeby zobaczyła, jakie ta osoba ma doświadczenie nie tylko żeglarskie, ale również instruktorskie, jeśli się da, to pedagogiczne.
Dlatego, że jest takie powiedzenie, mi to kiedyś powiedział taki kapitan, że nieważne dokąd, nieważne na czym, ale ważne z kim się żegluje i coś w tym jest. Można wsiąść na rejs pełnomorski, mieć cały tydzień deszczu, jacht może przeciekać, ale jest fantastyczna grupa, która jest zgrana, jest fantastyczny sternik, który jest zaangażowany i rejs wychodzi taki. I można się dużo nauczyć, ale można wsiąść na Lazurowym Wybrzeżu na piękny katamaran i jeżeli sternikowi się nie chce, to wasza pierwsza przygoda z żeglarstwem wcale nie musi być taka, jakiej oczekujecie. Więc klucz sprawy to jest po pierwsze z kim, tak? A nie gdzie i gdzie na czym. Sternik w jaki sposób w ogóle to zbadać, tak? Z kim będziecie mieli do czynienia, bo na rynku będzie bardzo wiele ofert rejsów czy szkoleń, gdzie na przykład jest etap z Amsterdamu do Londynu, fajnie to na mapie wygląda, duża łódka, ale nie do końca wiecie, kto jest tym sternikiem. To jest bardzo ważne, żeby po prostu wiedzieć, kto jest tym sternikiem. A super w ogóle by było, żeby móc wykonać telefon do takiego potencjalnego sternika, skipera, który będzie prowadził wasz rejs, zapytać się u źródła o pewne szczegóły, jak on sobie wyobraża pewne rzeczy, opowiedzieć mu o sobie, opowiedzieć również, jakie są wasze oczekiwania i tak dalej. Też jest ważne to, żebyście byli świadomi następującej kwestii. Sternik może być świetny merytorycznie, może być świetny pedagogicznie, w ogóle high level premium we wszystkich aspektach tych nauczania i tych merytorycznej żeglugi. Natomiast też musicie wiedzieć, że na morzu bardzo często, w ogóle na jachcie robi się to, na co ono pozwala, czyli nie zawsze, czyli są pewne ograniczenia. Są pewne ograniczenia związane z tym, jaka jest ilość załogi, jakie są warunki pogodowe i sternik też nie zawsze będzie mógł Wam na pewne pytania odpowiedzieć. I dobry skipper, według mnie, na początku mówi o tego typu ograniczeniach. Na przykład mówi, że jeżeli będziemy żeglować nocą na otwartym morzu, albo we mgle, albo gdzieś tam robić przelot z Kołobrzegu na Bornholm, to przy manewrach portowych jest tak zwana cisza manewrowa i musicie się do tego dostosować. Musicie pewne kanony, warunki brzegowe, takie abecadła bezpieczeństwa i zachowania przyjąć i z tym się pogodzić, ale w międzyczasie, kiedy nie ma tych manewrów portowych na przykład, no to jest dużo czasu, czy potem gdzieś w porcie na piwie, czy gdzieś tam na przelocie morskim, to jest czas na zadawanie pytań. Sternik powinien to zdefiniować, kiedy jest ten czas, kiedy go nie ma, bo czasami nie jest w stanie odpowiedzieć na wasze pytania. Na przykład manewrując w porcie w trudnych warunkach, kiedy, nie wiem, jest wiatr 20-30 węzłów, on tu musi wjechać w bardzo ciasne miejsce, to nie jest czas na zadawanie pytań sternikowi. Podaję to jako przykład, że też do pewnego kanonu trzeba się dostosować. Czasami z pewnymi pytaniami trzeba się wstrzymać, ale generalnie podczas rejsu każdego, czy to weekendowego, czy kilkugodzinnego, jednodniowego albo tygodniowego, jeśli sternikowi będzie się chciało, to odpowie na wasze pytania. Tak więc jak zacząć żeglarstwo? Przede wszystkim Ważne z kim, tak? I kolejna kwestia to nie ulegajcie stereotypom, że trzeba po prostu rozpoczynać, że lepiej rozpoczynać żeglarstwo na śródlądziu niż na otwartym morzu. Jeszcze wracając do tego śródlądzie czy otwarte morze. Ja powiem w ten sposób. Ja osobiście jak rozpoczynam żeglarstwo, jak rozpoczynam swoje rejsy, to wiele osób mnie się pyta, jak sobie radzę, kiedy na przykład wsiada do mnie komplet załogi, która nigdy nie żeglowała. I z punktu widzenia sternika to jest nawet lepsze, dlatego że jeżeli ktoś wcześniej nie żeglował, to nie ma oczywiście doświadczenia i wiedzy, ale potencjalnie nie ma też złych nawyków, tak? Więc dlaczego o tym wspominam? Po to, żebyście się nie przejmowali tym, że wy nie macie doświadczenia, że tu w jakiś sposób to jest problemem dla mnie, kiedy byście chcieli skorzystać z mojej oferty na przykład. Nie, to nie jest dla mnie problemem, a czasami jest to wartością dodaną, bo jeśli to jest wasz pierwszy rejs, jeśli wy potem będziecie chcieli na przykład uczestniczyć w moim programie od zera do skipera i szkolić się dalej ze mną, to dla mnie to jest nawet, powiem szczerze, trochę lepiej, dlatego że ja w cudzysłowie ulepię was tak po swojemu i nie będziecie mieli złych nawyków, tylko te dobre, w mojej opinii dobre, które ja Wam przekażę. Tak więc podsumowywując, nie masz doświadczenia, nie przejmuj się tym, nieważne gdzie, ważne z kim i niekoniecznie musisz mieć jakiekolwiek doświadczenie, żeby wsiąść tutaj na pokład jachtu pełnomorskiego. To nie jest tak, że trzeba swoją przygodę rozpoczynać na śródlądziu, a potem iść na morze. Oczywiście ja też nie chcę powiedzieć przez to, że osoby, które żeglowały na śródlądziu, to wsiadają z jakimiś złymi nawykami na jacht pełnomorski. Absolutnie nie. Te osoby już znają pewien kanon bezpieczeństwa, że jedna ręka dla jachtu, druga dla siebie, znają pewne pojęcia, tak? Ale tak naprawdę, kiedy przyjeżdżają do mnie osoby, te, które mają doświadczenie, które nie mają i robimy zaokrętowanie na pokładzie jachtu, ja robię przeszkolenie w taki sposób, że to jest wszystko, że to jest oczywiste dla wszystkich i po prostu nie ma z tym żadnego problemu. Tak więc, gdybyś chciał komuś polecić żeglarstwo, powtórzę jeszcze raz, w jaki sposób, na co ma zwrócić uwagę, w jaki sposób w internecie na przykład dokonywać tego researchu, to przede wszystkim kto poprowadzi rejs i czy jest to osoba, która po prostu ma doświadczenie instruktorskie i pedagogiczne oprócz tego merytorycznego. Serdecznie Was zapraszam do skorzystania z naszej oferty na www.tadekduch.pl. Większość rejsów i szkoleń praktycznie już od tego sezonu ja prowadzę wszystkie osobiście. Jestem osobą, która nie dość, że pływa już od ponad 20 lat po Bałtyku jako sternik, to również jako instruktor. Bardzo lubię szkolić, bardzo lubię poznawać nowe osoby. Lubię takie nowe wyznania w postaci nowych kursantów, z którymi trzeba pewne rzeczy przerobić od podstaw. I no, lubię to, więc myślę, że będziesz, jeśli spotkałbyś się ze mną na pokładzie jachtu, to na pewno miałbyś gwarancję mojego zaangażowania. Natomiast czy to będzie dla Ciebie dobre czy złe, no to zawsze pozostawiam tę ocenę już Tobie, ale to, czego możesz się spodziewać, przychodząc do mnie pierwszy raz na jacht pełnomorski albo na szkolenie, No to na pewno zaangażowania z mojej strony oraz świadomości z mojej strony, że Ty masz prawo nie wiedzieć o niczym, że masz prawo zadawać pytania dowolne i jaką ilość chcesz. Oczywiście z wyjątkiem tej tak zwanej ciszy manewrowej, jak to się mówi, czyli z wyjątkiem pewnych chwil, kiedy będą po prostu te pytania niemożliwe do zadania albo będą możliwe do zadania przez Ciebie, ale ja nie będę mógł na nie odpowiedzieć. Ale to jest ten kanon żeglarstwa, gdzie jest czas na zadawanie pytań. Gdzieś na otwartym morzu, gdzieś, gdzie mamy chwilę oddechu, czy to w marinie, czy po prostu żeglując. Tak więc serdecznie zapraszam do zapoznania się z moją ofertą na tadekduch.pl. Prowadzimy tam szkolenia na jachtowego sternika morskiego, prowadzimy rejsy jednodniowe, gdzie można na próbę się przepłynąć tu z Kołobrzegu, czy kilkugodzinne. Prowadzimy rejsy również weekendowe i tygodniowe, indywidualne czy też grupowe warsztaty z manewrowania takim jachtem pełnomorskim. Zapraszam serdecznie.